No, <clears throat> tu Kostek. Dzisiaj wam pokażę recenzję kostki ShengShou Wind. Widzimy, tu kostka się fajnie porusza. No, ścina zakręcie, fajnie tak nie ścina, ale no, no ścinanie zakrętów jest yy, gdzieś tyle, tyle, o, tyle już nie zetnie. A w odwrotną stronę jest bardzo fatalne.
Ale one wrzeszczały jak
Hmm. No. Więc
Jesteście już.
yy, ten. Zrobię przykładowe ułożenie, żeby widzieliście, jak się kostka sprawuje. Yy, zaraz wam pokażę jeszcze <clears throat> budowę.
Pokażę obiekty oprawiające.
No więc yy, ja tu nie będę cięcia robił. Niepotrzebne jest.
Teraz głowa.
O, tak, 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 tak. Okej. Okay. Rybka.
Wystarczy trochę oleju i można ją. Myślałem, że będą
O, zacina się. No i jak widzimy, jeszcze budowę wam pokażę. Y, tu mamy, nie wiem, czy to będzie widać. Tu mamy taką budowę. O, widać może. O, tu takie storki są. A krawężnik? O, wyjąłem. Jest taki. Teraz wyszła nowa edycja ShengShou Aurora i niedługo i wyszła jeszcze, no tam dawno wyszła ShengShou Aurora, yy, którą ma mój kolega Dawid.
Ja będę otwierał.
A ten. A yy, jeszcze wyszła teraz niedawno, chyba w tym roku? Tak. Yy, ShengShou Linglong. No więc yy, złożymy tą kostkę.
Przestań, bo się przelewa.
O, o, źle włożyłem. O, porusza się ona się za bardzo tak. No płynnie się porusza, tylko są te zacinki i niekiedy się popy zdarzają. O, zacina się. O. No, zacina się. No to dajcie łapkę w górę i cześć.